Milion dwieście tysięcy metrów kwadratowych, tyle dokładnie zajmuje powierzchnia Ciudad Real Madrid, czyli ośrodka treningowego Realu Madryt, do którego wstęp ma bardzo niewiele osób. Ja mam na imię Karol, wyglądacie Todo Bien i dziś pokażę Wam, co wchodzi w skład tego potężnego i jednego z najnowocześniejszych ośrodków treningowych na świecie. Okej, być może zastanawiacie się, dlaczego jestem tutaj, skoro tak naprawdę żaden z kibiców Realu Madryt nie ma do tego miejsca wstępu. Tak trochę po godzinach jestem redaktorem portalu real madryt kropka p l, największego, najbardziej merytorycznego portalu poświęconego Realowi Madryt na świecie. Spędziłem tutaj bardzo dużo czasu w sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, poznałem dobrze Ciudad Deportiva del Real Madrid i dzisiaj Wam o nim opowiem. Zacznijmy może od miejsca, w którym teraz się znajduję, czyli sala konferencyjna. To tutaj przed każdym meczem trener Realu Madryt rozmawia z dziennikarzami. Przed meczami Ligi Mistrzów pojawia się tutaj także jeden z piłkarzy. Oczywiście sala wygląda wtedy zupełnie inaczej, jest inaczej obrandowana, oczywiście Ligą Mistrzów. Po prawej stronie, teraz po mojej lewej, znajdują się także pomieszczenia dla dziennikarzy radiowych, którzy tam mają po prostu możliwość podłączenia się do urządzeń i e, transmitowania e, live konferencji e, czy własnych wypowiedzi e, podsumowujących konferencję Zidana i zapowiadających mecz, który nastąpi w weekend. Nie wiem, czy widzicie tę kolejkę operatorów kamer za mną. Oni wszyscy ustawiają się po to, żeby zająć jak najlepsze miejsce na balkonie. Bo właśnie za chwilę wychodzimy na balkon, żeby oglądać stamtąd pierwsze piętnaście minut treningu królewskich.
We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. We're going nowhere. We're gonna miss the sky. We're gonna find ourselves in the afterlife. I know you wanna go to the city, so let's run away now. When the night comes, I'll find my way back home. Where do we go now?
No i tak zwykle wygląda te pierwsze piętnaście minut treningu Realu Madryt. Oglądamy, jak piłkarze grają w dziadka, później chowamy się do sali konferencyjnej i czekamy na konferencję trenera. Ja sam mam też jedną ciekawostkę związaną z tą salą. Było to przed meczem z Wolfsburgiem, przed rewanżem z Wolfsburgiem w dwa tysiące szesnastym roku w Lidze Mistrzów. Real przegrał pierwsze spotkanie zero do dwóch na wyjeździe i musiał odrobić straty w kolejnym meczu. Udało mu się to, strzelił trzy bramki, ale jeszcze na konferencji prasowej przed tym spotkaniem po prostu sobie tu siedziałem. Jeden z dziennikarzy myślał, że jestem dziennikarzem niemieckim.
ponieważ Real oczywiście grał z Wolfsburgiem, to jest drużyna niemiecka. No i chciał zapytać mnie o moje zdanie na temat e, moich przewidywań odnośnie tego spotkania. E, ja mu wyjaśniłem, że jestem Polakiem, on się tak zastanowił. A spoko, powiem, że jesteś Niemcem. Ten ośrodek treningowy Realu został otwarty w dwa tysiące piątym roku, ale oczywiście do dzisiaj jest cały czas rozbudowywany. Co ciekawe, w samym otwarciu jako przedstawiciel Szkółki Królewskich brał udział Dani Carvajal, trzynastoletni wtedy, który dzisiaj jest oczywiście członkiem pierwszego zespołu Realu Madryt. Na tej powierzchni, o której wam wspominałem, zmieściłoby się czterdzieści stadionów Santiago Bernabeu, na których Real gra swoje mecze na co dzień. W obiekcie znajduje się dwanaście boisk treningowych, osiem z nich ma dokładnie taką samą murawę, jaka jest na Estadio Santiago Bernabeu, a większość z nich ma też takie same wymiary jak murawa na Estadio Santiago Bernabeu. W Valdebebas znajduje się też Estadio Alfredo Di Stefano, czyli obiekt, na którym swoje mecze rozgrywa Real Madrid Castilla, czyli druga drużyna Realu Madryt, rezerwa Realu Madryt, a od przyszłego sezonu także kobieca drużyna Realu. Ten stadion pomieści około sześciu tysięcy kibiców. Pierwsza drużyna pojawia się na nim rzadko, głównie za sprawą takiego prezentu dla socios z okazji Święta Trzech Króli. Wtedy odbywa się tam otwarty trening. Mi też udało się wziąć udział w takim otwartym treningu akurat na stadionie Castilli. Był to taki trochę prezent dla kibiców Realu, nie tylko z okazji Święta Trzech Króli, ale także z okazji tego, że nowym trenerem królewskich został Zinedine Zidane. No tak naprawdę był chyba jeden czy dwa dni po tym, jak Zidane został oficjalnie ogłoszony trenerem Realu Madryt w styczniu dwa tysiące szesnastego roku.
You said it's gonna be a time for you and me, and didn't I know it?
Kolejny punkt na naszej liście to rezydencja pierwszej drużyny Realu. Jest dość duża, znajduje się tutaj sześćdziesiąt pokoi dla piłkarzy Realu i także dla sztabu trenerskiego. Piłkarze spędzają czas w tych pokojach przed treningami i po nich, a także podczas zgrupowań przedmeczowych. W tej rezydencji znajduje się też taki salon gier, dość ubogi muszę przyznać, ale byłem tam w dwa tysiące szesnastym roku, więc może trochę to Real rozbudował. Jest też sala kinowa, basen. Oprócz tej rezydencji pierwszej drużyny w obiekcie znajduje się także pewien, pewnego rodzaju internat dla zawodników ze szkółki Realu Madryt, którzy mieszkają poza Madrytem. Oni tam mieszkają w dwuosobowych pokojach, mają też oczywiście salę wspólną, salę zabaw, gier. Wszystko to po to, by czuli się tu jak najlepiej i mogli jak najbardziej rozwijać swój talent piłkarski. Real Madryt ma też swoją drużynę koszykarską, która trzydzieści trzy razy zdobywała Mistrzostwo Hiszpanii, co jest rekordem, i dziesięć razy triumfowała w Eurolidze, czyli takiej koszykarskiej Lidze Mistrzów, co też jest rekordem. Oczywiście ta drużyna ma też swoje miejsce w Valdebebas. Jest osobna hala do treningu, która nazywa się Pabellón de Baloncesto.
Ten obiekt, tak jak wspomniałem, jest zamknięty dla kibiców Realu Madryt, ale kibice często e, przyjeżdżają tutaj i zatrzymują się gdzieś przed wejściem, czekają na piłkarzy, aż oni wyjadą. I jest to po prostu dla nich szansa na zrobienie sobie zdjęcia e, z piłkarzem, czy może otrzymanie od nich autografu. Jeżeli chcielibyście tutaj przyjechać, to przenosimy się do mnie z wczoraj. To drugie wejście do ośrodka treningowego Realu Madryt w Valdebebas jest właśnie w tej okolicy, w której teraz tutaj krążę. Za mną widzicie nowo wybudowane budynki biurowe Realu. Właśnie tam musiałem się udać, żeby odebrać akredytację na trening, z którego film <laughs> teraz oglądacie. Okej, tutaj widzicie stację Cercanías Valdebebas, a tam już główne boisko, na którym trenuje Real Madryt. A to wyjście, o którym wam mówiłem, jest po prostu tam. Czyli jeżeli chcielibyście tam czekać na piłkarzy, musicie udać się tutaj prosto, skręcić w lewo. No, na mapach Google sobie to wszystko ładnie sprawdzicie. Wracamy do Valdebebas. No i wydaje mi się, że jeśli chcecie już czekać na piłkarzy, to tamto wejście do ośrodka treningowego, czyli przy stacji Cercanías Valdebebas, jest dla was najlepszą opcją, ponieważ wydaje mi się, że piłkarze częściej korzystają z tego wyjazdu, bo mają po prostu bliżej do takiej dość luksusowej dzielnicy, gdzie po prostu mieszkają. Wyszedłem już z miasteczka Realu Madryt, za mną jedno z wejść do ośrodka treningowego. Strzeżone oczywiście przez ochroniarzy i to też jest ciekawa sprawa, ponieważ ci ochroniarze nie mogą być kibicami Realu Madryt. No i jest to dość zrozumiałe, ponieważ gdyby taki ochroniarz tutaj był kibicem Realu Madryt, no to mógłby dostać zawału, gdyby dzień w dzień wpuszczał swoich idoli do ośrodka treningowego, no i pewnie chciałby sobie robić z nimi zdjęcie, co by było mega uciążliwe dla piłkarzy i dla sztabu trenerskiego. Kiedyś udało mi się podsłuchać taką rozmowę między tymi ochroniarzami. Jeden z nich chyba był nowy w pracy, opowiadał drugiemu ochroniarzowi, jak jego znajomi reagują na to, gdzie on pracuje. No i jego znajomi wypytują go, no stary, ale jak to jest? Przecież pracujesz w Realu Madryt, no to jest spełnienie marzeń, ci piłkarze. No normalnie się pracuje, no wpuszczam ich, wypuszczam ich, no i tyle, no robota jak robota, nie? <laughs> Mówiłem wam o tej ogromnej powierzchni, którą zajmuje Ciudad Deportiva Realu Madryt. No ale większość wygląda tak. <laughs> Jest po prostu niezagospodarowana. Być może dlatego nic tutaj nie robiono, ponieważ nie do końca e, była pewność, czy Santiago Bernabeu zostanie przebudowany, czy będzie konieczność stawiania nowego stadionu tutaj właśnie w Valdebebas. Jak się okazało, Bernabeu będzie przebudowane. No i może tutaj w najbliższych latach coś jeszcze powstanie, być może ośrodek jeszcze bardziej się rozbuduje. Ja tam będę, jeśli tak się stanie, i wam wszystko pokażę. <laughs> Dzięki bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli wam się podobał, będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał, jeśli jeszcze tego nie robiliście, i możecie dać znać w komentarzu, co wam się najbardziej podobało z tego ośrodka treningowego. Zapraszam też do obejrzenia innych filmów na naszym kanale. Todo Bien to kanał o podróżach do Hiszpanii, o kulturze tego kraju. Mamy dużo fajnych filmów z innych miast Hiszpanii, z Sewilli, z Jerez de la Frontera, z Kadyksu. Teraz będzie też dużo z Madrytu. No i mamy też trochę filmów o Realu Madryt. Dowiecie się, jak za kulisami wygląda mecz Realu Madryt prosto ze Estadio Santiago Bernabeu.
Jeśli ten film jest już zmontowany, to pewnie znajdziecie link w opisie. Zachęcam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
You said it's gonna be a time for you and me, and didn't I?